O sprawie donosi dziś Polskie Radio Wrocław. Z informacji, do jakich dotarli dziennikarze, wynika, że powiatowy inspektor sanitarny w Legnicy za nic miał obostrzenia wprowadzone w celu ograniczenia liczby zakażonych koronawirusem.
W piątek około godziny piętnastej trzydzieści patrol Straży Miejskiej dokonujący kontroli obostrzeń w Parku Miejskim zauważył mężczyznę, który siedział na ławce bez zakrytej twarzy i nosa. Nie posiadał maseczki, nie posiadał chusty ani maski.
Mundurowi chcieli ukarać mężczyznę mandatem w wysokości trzystu złotych. Ten jednak odmówił, co oznacza, że wniosek o jego ukaranie trafi do sądu. Jak informują strażnicy, decyzją wojewody dodatkowa notatka w tej sprawie została skierowana na policję.
Te materiały po zapoznaniu się przez funkcjonariuszy Legnickiej Komendy zostaną przesłane do Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej we Wrocławiu celem ewentualnej nałożenia kary administracyjnej na jednego z pracowników stacji sanitarno-epidemiologicznej w powiecie legnickim.
Za naruszenie zasad rozporządzenia sanepid może nałożyć dotkliwą karę. Tymczasem szef legnickiej stacji uważa, że nie ma ku temu podstaw i wyjaśnia, że zignorował zakaz wstępu do parku, bo było to najlepsze miejsce w okolicy, by w spokoju odpocząć.
Ja uważam, że ten zakaz chodzenia po parku to jest rygor stanu wyjątkowego, który nie został ogłoszony. A poza tym jest to najkrótsza droga do pracy i tak dalej.
Czy szef sanepidu ignorujący obostrzenia wprowadzone na czas pandemii to dobry przykład?
Proszę pana, tylko teraz pytanie jest, czy kierowca erki, który jedzie do wypadku, też ma się tłumaczyć z przekroczenia prędkości?
O tym, jak sytuację zinterpretuje dolnośląski inspektor sanitarny, przekonamy się niebawem. Sanepid może nałożyć na szefa legnickiej stacji nawet trzydzieści tysięcy złotych kary. Dodatkowo, ponieważ odmówił przyjęcia mandatu, sąd może ukarać go grzywną do pięciu tysięcy złotych.